Trwa zbiórka na rzecz Ludowego Klubu Sportowego Zawada. Zbiórkę założyło Stowarzyszenie Związek Sądeczan, a środki są potrzebne na działalność. Jak już informowaliśmy kilka miesięcy temu, Urząd Miasta bez podania powodów w drastyczny sposób zmniejszył klubowi dotację.
Zbiórkę musieliśmy założyć z tego względu, że dotacja, którą otrzymaliśmy z Urzędu Miasta, była drastycznie niska, wyniosła na ten rok zaledwie 10 tysięcy złotych. No, są to pieniądze, które wystarczyły nam na raptem 2 miesiące. No i żeby jakoś ratować nasz klub, żebyśmy mogli przetrwać, żeby nasze drużyny młodzieżowe, żeby drużyna seniorska mogły dalej uczestniczyć w rozgrywkach, została założona właśnie ta zbiórka.
Na dzień dzisiejszy zawodników w klubie trenuje około 150 osób. To jest 150 osób, które czynnie uprawia sport, przy czym zgłoszonych zawodników, grup naborowych nie liczymy w tym. To są zawodnicy, którzy czynnie uprawiają sport. Grupa seniorska, grupy młodzieżowe to jest około 150 osób. Pieniądze przy uprawianiu sportu amatorskiego potrzebne są na opłaty sędziowskie, na wynajęcie boiska, na opłaty regulaminowe. To się wiąże z dużymi kosztami. My to mamy nawet przeliczone roczne utrzymanie przez same te opłaty to jest około 80 kilka tysięcy złotych.
Rok temu dotacja do naszego klubu wyniosła ponad 42 tysiące złotych, także obserwujemy tutaj zjazd o 32 tysiące. No, są to środki tak naprawdę niezbędne do tego, żebyśmy mogli dalej funkcjonować w miarę normalnie, chociaż i tak ograniczamy już co możemy, robimy cięcia kosztów, no bo jest po prostu ciężko.
Jak mówią działacze klubu, do tej pory nie wiadomo, według jakiego algorytmu zostały rozdzielone środki. Odpowiedzi na to pytanie nie usłyszeli do dzisiaj.
Możemy się jedynie domyślać, skąd taka decyzja. Tak naprawdę tego nie wiemy, co kierowało osobami, które tą dotację przyznawały, że dla naszego klubu wyniosła zaledwie 10 tysięcy złotych, ale naprawdę bardzo to boli nas, całe środowisko naszego klubu, że gdzieś w taki sposób zostaliśmy potraktowani jako klub z 79-letnią tradycją. Próbowaliśmy wielokrotnie, pisaliśmy kilka pism do Urzędu Miasta, do pana dyrektora Baliczka, do pana prezydenta. Próbowaliśmy się dowiedzieć, dlaczego właśnie dotacja dla naszego klubu wyniosła tylko 10 tysięcy, co kierowało komisją dotacyjną, że z 42 tysięcy przy stanie osobowym, ligowym, tak naprawdę każdym innym, który jest dokładnie taki sam jak był w poprzednim roku, raz dostajemy 42 tysiące, teraz nagle dostajemy 10 tysięcy. No niestety odpowiedzi albo nie otrzymaliśmy, albo to była odpowiedź taka, że nic nie wyjaśniła. No, próbowaliśmy też gdzieś prosić o to, żeby ten algorytm został nam udostępniony, również nie został nam udostępniony, także jest to dla nas wszystko bardzo niejasne.
W dużej części to tak działa, że kluby sportowe są wspierane przez ludzi dobrej woli, przez sponsorów. W sytuacji, kiedy nie byliśmy przygotowani na Taką ewentualność, że aż tak niskie środki zostaną nam przyznane. Nie mieliśmy możliwości na tyle dużo czasu, żeby zrobić inne akcje, ewentualnie pozyskiwać środki z Ministerstwa Sportu, więc potrzebujemy te pieniądze w tej chwili, które są przeznaczone, które chcemy przeznaczyć na bieżącą działalność do końca sezonu, bo mniej więcej zbiórka, która jest ogłoszona, jest obliczona w ten sposób, że te kwoty plus nasza praca starczy nam na utrzymanie się do następnego sezonu, w którym będziemy mogli podjąć pracę taką, abyśmy nie musieli już prosić, nie musieli organizować zbiórek.
Przez lata zawodnicy korzystali z obiektów sportowych w dzielnicy Zawada. Przed laty zbudowali je mieszkańcy, a potem zdobywali środki na ich utrzymanie. Niestety od 4 lat nie mogą już korzystać z miejskiego boiska.
Oficjalnie nie mamy zgody na wejście na żadne z boisk, które podlegają Miejskiemu Ośrodkowi Sportu. Dlatego szukamy alternatyw. Płacimy za boisko prywatne. Te informacje są ogólnie dostępne, gdzie trenujemy, jak trenujemy.
Każdy, kto tylko chce, może wpłacić dowolną kwotę, może to również zrobić anonimowo, bo nie jest tak naprawdę wymagane podanie swojego imienia i nazwiska na zbiórkę założoną przez Związek Sądeczan. Bardzo dziękujemy Związkowi Sądeczan, że wyszedł z taką inicjatywą, że chciał nam pomóc. Jesteśmy za to ogromnie wdzięczni. Jesteśmy również ogromnie wdzięczni każdemu, kto wpłaci jakiekolwiek środki na tę zbiórkę, bo tak naprawdę przybliża to nasz klub do przetrwania. To jest zbiórka bezprowizyjna, także każda wpłata tak naprawdę finalnie wyląduje na koncie naszego klubu i ogromnie dziękujemy każdemu, kto taką wpłatę uiści.
Mam wielką prośbę, pozwólmy młodym ludziom spełniać marzenia, wszystkim młodym ludziom. W naszym klubie jest miejsce dla wszystkich młodych ludzi, którzy chcą spróbować. Możecie do nas przyjść, możecie spróbować, możecie zobaczyć, możecie przyjść z rodzicami, jaką fajną atmosferę tworzymy i co z tego później wyniknie, bo małymi kroczkami pójdziemy do przodu.
Na koniec jeszcze chciałbym dodać, że jako społeczność LKS Zawady, zarówno starsi zawodnicy, jak i młodsi zawodnicy ogromnie cierpimy nad tym, że niestety nie mamy obecnie wejścia na żadne z boisk, na którym przez lata trenowaliśmy, na którym rozgrywaliśmy mecze. I bardzo prosimy ludzi, apelujemy do ludzi za to odpowiedzialnych, żeby wreszcie nam to umożliwili, bo my naprawdę chcemy tylko zająć się sportem i to jest tak naprawdę cel naszego klubu, także bardzo o to prosimy.
Każdy, kto chce pomóc klubowi, może wpłacić choćby symboliczną złotówkę. Szczegóły zbiórki na stronie internetowej Związku Sądeczan i mediach społecznościowych klubu.